Cześć, witajcie przed moim Boszu. Dzisiaj na testy takie oto sprytne urządzonko. Taki kuwa racingowy, wyścigowy kuwa moduł. Kosztował mnie normalnie chyba z dwie dychy. Prosto z Chin, prosto od Chińczyka, prosto z chińskiej fabryki. I jak to działa? No mamy GPK, tak? Jak to działa? Mamy tutaj, wiecie, opisane co i jak. A tutaj, o, mamy takie przełączniczki. I w zależności od tego, jak te przełączniczki przełączymy, takie obroty będziemy uzyskiwać. I na początek, ja to już mam ustawione na 11 tysięcy obrotów, ale potem wam na szybko sobie mogę przestawić na 7 tysięcy obrotów i zobaczycie, jaka jest różnica, tak? Proszę bardzo, odpalamy maszynę. Oczywiście akumulator jeszcze jest na gwarancji, w ogóle akumulator mi padł, jest na gwarancji, więc wiecie. Dobra, maszyna odpalona, on przed chwilą był grzany, więc jest raczej ciepły. Jak widać, tak się wkręca. Teraz bierzemy tutaj moduł, o. Przepiąłem na inny. I patrzcie teraz. Patrzcie, jaki bajer. <laughs> To mieliśmy w tym momencie 7000 obrotów. Teraz ustawimy mu 8000 obrotów. Bajer elegancki. A teraz ustawmy mu 4000 obrotów. <laughs> Tak to śmiesznie brzmi. <laughs> Co możemy jeszcze? Wiecie, to mam wszystko rozpisane. I zróbmy... O, tak. To będziemy mieli teraz... O, przepraszam. 9000 obrotów. No. I zróbmy jeszcze 8000. No, jak widzicie, tak to sobie fajnie działa, fajnie brzmi. Ja sobie to przestawię z powrotem, żeby mieć dalej na 11 tysięcy obrotów. Ogólnie tymi guziczkami się tu bawimy. Jeszcze są to w ogóle jakiś racing mode. Nie wiem, bawiłem się tym, spróbowałem, nic to mi w sumie nie zmieniło.
Więc nie wiem co ten Racing Mode. Muszę jeszcze poszukać w internecie, może jakieś informacje, być może to jest, nie wiem, jakaś zmiana wyprzedzenia zapłonu, może większe moce można tym uzyskać, nie wiem, jeszcze się nie bawiłem. Ale ten speed limiter, no bajka. Jedyna wada tego urządzonka, ja sobie go wypnę. Jedyne co mógłby tak naprawdę mieć to, gdzieś wiecie, wyciągane, nie? Żebym ja sobie mógł tutaj wpiąć jakąś tyczkę i na przykład, nie wiem, tutaj sobie dekielek, nie? Tak mam tutaj dekielek, w dekielku sobie zrobić otworek i taki sobie przełączniczki ustawić, aby się, wiecie, móc z tym na bieżąco bawić, nie? No bo tak to trzeba mu to rozbierać, gdzieś to przestawić i wiecie, przy zwykłej jeździe, no to niekoniecznie to takie wygodne. Ale mam plan taki, wiecie, kupiłem sobie ostatnio trochę przekaźników i być może zrobię dwa moduły, nie? No bo tu mam ten oryginalny mój moduł, tak? Ja to sobie tutaj działczył tyle lat. I po prostu tego ustawiłbym sobie wtedy na, no chyba 9000? Tak, na 9000, bo na 9000 bardzo fajnie brzmi to odcięcie, ale przy jeździe nie mam pełnej mocy, tak? Bo on odcina po prostu w tym momencie, kiedy jest ta pełna moc. I zrobiłbym na takiej zasadzie, że raz przełączam ten moduł, raz tamten. I sobie puścić kabelek, gdzieś tu jakiś, kurde, wiecie, szuchermacher, przełącznik i sobie móc sterować albo na ten moduł, albo na ten drugi. Ale to nie dzisiaj, gdzieś może w przyszłości coś takiego się pobawię, więc gdybyście się zastanawiali, jak takie właśnie moduły działają, ja też się zastanawiałem, widziałem na filmikach, to powiem wam, rewelacja. Fajna zabaweczka, kurde, parę złotych kosztuje na AliExpressie u Chińczyka, a naprawdę no fajna zabawka, kurde. <laughs> I szczerze, ja to chyba zamontuję go na co dzień normalnie, ustawię sobie te praktycznie w tym momencie 10 tysięcy, tak nie, 11 tysięcy obrotów, bo to fajne też to odcinka jest, bo normalnie na tym module, co mam tutaj, on nie ma odcięcia, on się kręci po prostu tyle, ile da rady, aż mówię ci, braknie przepływów i dopiero takie, powiedzmy, że odcięcie robię, ale to brzmi beznadziejnie, nie? Takie wycie jest, nie odcięcie, a na tym już jakieś odcięcie fajne jest, no. Także jak macie ochotę bawić się w takie rzeczy, to polecam. Tanie, zajebiste. <laughs> No, to na tyle myślę w tym materiale. Także to trzymajcie się, Boszu i do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie, yo!